Ponad dwieście wypadków z udziałem hulajnóg elektrycznych tylko w pierwszych miesiącach tego roku. Każdy kolejny dzień pogarsza statystyki. Byłoby zdecydowanie lepiej, gdyby podróżujący jednośladami nosili kaski, ale wielu wciąż zamiast zdrowia wybiera ryzyko. Chronić najmłodszych ma nowe prawo, które wprowadzi obowiązkowe kaski ochronne dla osób poniżej szesnastego roku życia. Warto pamiętać, że kask nie boli i to także hasło specjalnej akcji Telewizji Polskiej. Michał Niewodowski.
W Świeciu nastolatka miała dużo szczęścia. To Warszawa i podobna sytuacja. Co łączy te filmy? Hulajnoga i brak kasku. Krajowa Rada Bezpieczeństwa Ruchu Drogowego zapowiada zmiany w prawie.
Zapadła jednogłośna decyzja dotycząca wprowadzenia ustawowego obowiązku stosowania kasków ochronnych.
Do tej pory jazda w kasku była zaleceniem. Teraz nowy obowiązek będzie dotyczył każdej osoby poniżej szesnastego roku życia, która porusza się rowerem, hulajnogą elektryczną czy innym środkiem transportu osobistego. Ten pomysł popiera Rzeczniczka Praw Dziecka.
Widzimy to bardzo jasno, że gdyby dzieci miały założony kask, gdyby właśnie ich głowa była bardziej zabezpieczona, to nie dochodziłoby naprawdę do wielu tragedii.
Przez pierwszych pięć miesięcy tego roku doszło do dwustu dwudziestu trzech wypadków z udziałem hulajnóg elektrycznych. Jedna osoba zginęła, dwieście czterdzieści dwie zostały ranne. Najczęstsze urazy to urazy głowy.
Również narządów wewnętrznych, o czym może troszeczkę mniej myślimy, czyli na przykład nerek, wątroby. No, szczególnie ma to znaczenie wtedy, kiedy są to pojazdy rozwijające dużą prędkość.
Iwo od siedmiu lat profesjonalnie jeździ na hulajnodze. Takie akrobacje to efekt wielu godzin pracy i prób. Kaski w skateparkach są obowiązkowe, nawet dla tych najlepszych.
Dwa tygodnie temu na rampie tam na końcu skateparku wywaliłem się tak, że no, była wycieczka na S O R. Miałem całe usta rozwalone. A i gdybym nie był wtedy w kasku, to pewnie skończyłoby się wstrząsem mózgu.
Żeby edukować młodzież i zachęcać do jazdy w kasku, Fundacja T V P oraz T V P Info ruszają z akcją Kask nie boli.
To jest tylko naprawdę kilka sekund, żeby założyć ten kask i żeby czuć się bezpiecznym, żeby rodzic wiedział, że w razie jakiegokolwiek zdarzenia, wywrócenia, czy ktoś, kto wjedzie w nasze dziecko, nic mu się nie stanie.
Kask uratował życie Rafałowi Sonikowi w rajdzie Brazylii. Sportowiec edukuje dzieci i młodzież o bezpiecznej jeździe.
Jeśli kask pęka, to głowa jest cała. Jeśli kasku nie ma, e, wtedy głowa pęka. Czy chcemy mieć popękaną głowę?
Bo kask nie boli i ratuje życie. Michał Niewodowski, dziewiętnasta trzydzieści.
W dziewiętnastej trzydzieści.